Nagroda, którą zamykamy, zamkniemy uroczystość, to jest nagroda specjalna. Można powiedzieć creme de la creme, to znaczy nagroda, którą tradycyjnie przyznajemy za całokształt badań, pracy, twórczości naukowej. Skoro za całokształt badań, pracy i twórczości naukowej, to siłą rzeczy nie, nie otrzymują tej nagrody badacze w okolicach trzydziestki czy czterdziestki. Nawet świętej pamięci członek jury, profesor Juliusz, Juliusz Bardach, który któregoś razu nie był na, na posiedzeniu jury, potem ze zdumieniem po, pouczał jury, jak można, jak można siedemdziesięcioletniemu ledwie, poniżej siedemdziesięciu lat badaczowi przyznać nagrodę specjalną za całokształt. Tacy młodzi ludzie nie powinni, jak twierdził Bardach, dostawać jeszcze nagród, bo po pierwsze za młodzi, po wtóre jeszcze wiele mogą napisać i osiągnąć. Co do drugiego, to oczywiście można się zgodzić. Laureatem, laureatem <clears throat> Nagrody Specjalnej dwa tysiące dwudziestego roku, powiem troszeczkę w nawiązaniu do tego wszystkiego, co powiedziałem wcześniej, jest profesor Mieczysław Jackiewicz z Olsztyna. To będzie nagroda specjalna w sensie podwójnym, ponieważ odbędzie się uroczystość podstawowa tutaj, na tej sali, ale ponieważ nasz laureat nie mógł do nas, przy, nie mógł do nas przyjechać, twierdzi, twierdzi, że z powodu poważnego wieku, ale nie, nie, nie aż taki znowu poważny, ja bym powiedział, bo to raptem lat dziewięćdziesiąt. I, i życzymy zdrowia panu profesorowi, który jest z nami w połączeniu internetowym. I odbędzie się jeszcze druga, druga część, mianowicie sama nagroda zostanie wręczona podczas uroczystości <clears throat> w Olsztynie. I tu chciałbym serdecznie powitać obecnego z nami dyrektora Rafała Wolskiego, który jest dyrektorem Departamentu Polityki, de, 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 Departamentu Dyplomacji Publicznej i Kulturalnej M S Z, a ponieważ jest olsztynianinem i naszym przyjacielem, więc podjął się tej misji, aby w imieniu, w imieniu jury Nagrody Przeglądu Wschodniego tę nagrodę w sensie dosłownym wręczyć w Olsztynie. A tymczasem poproszę, poproszę o Laudację. Skoro nagroda specjalna, będzie sytuacja specjalna, bo są dwie laudacje. Poproszę najpierw obecnego tutaj z nami profesora Romana Jurkowskiego z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie.
Szanowny panie, szanowny panie rektorze, szanowni panowie laureaci, panie dyrektorze, szanowni państwo. Przyszedł, przypadł mi zaszczyt wygłoszenia laudacji na cześć pana profesora Mieczysława Jackiewicza. I muszę od razu powiedzieć, w momencie, gdy przeczytałem krót, krótki biogram pana profesora w, wydrukowany przez, przez Studium Europy Wschodniej, zauważyłem, że, że nastąpiła bardzo mi-, miła sytuacja, dlatego że w tym biogramie jest, są uwypuklone przede wszystkim zasługi i, i prace naukowe pana profesora na, w dziedzinie badań nad literaturą litewską, literatur, nad litera, literaturami wschodniosłowiańskimi, nad rosyjską, białoruską i nad literaturoznawstwem porównawczym. Ja natomiast skupiłem się na kwestiach historycznych. I proszę państwa, proszę o wysłuchanie mojej krótkiej laudacji. Wśród ciągle jeszcze niewielkiego grona polskich historyków i literaturoznawców władających w mowie i piśmie językiem litewskim, profesor Mieczysław Jackiewicz bez wątpienia należy do najwybitniejszych. Jeśli dodać do tego biegłą znajomość języka rosyjskiego i białoruskiego, ogromną dociekliwość badawczą, nieodzowną dla każdego naukowca pracowitość i, co niebagatelne w tym przypadku, wileński rodowód, to zobaczymy, że w osobie dostojnego laureata połączyły się wszystkie najważniejsze cechy określające przymioty dobrego naukowca humanisty. Urodził się w tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku na Wileńszczyźnie w rodzinie robotniczo-rzemieślniczej. Ojciec był kowalem i mechanikiem, który w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym do tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego prowadził zakład mechaniczno-ślusarski na ulicy Połockiej jedenaście w Wilnie. Naukę młodego wówczas Mieczysława przerwała wojna, trudne warunki życia w powojennej sowieckiej Litwie, służba wojskowa w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym do pięćdziesiątym czwartym w dalekiej Turkmenii i dlatego dopiero po opuszczeniu Litwy i przyjeździe do Polski w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku jako ekstern zdał maturę w pięćdziesiątym siódmym roku. W tysiąc dziewięćset, a przepraszam, za, zniekształcam. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku został magistrem filologii rosyjskiej tu na Uniwersytecie Warszawskim. Tam też w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku obronił doktorat, zaś w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku habilitował się na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu. Tematem habilitacji była literatura polska na Litwie szesnastego dwudziestego wieku. Tytuł naukowy profesora nauk humanistycznych otrzymał w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku.
Jest autorem trzydziestu ośmiu książek, stu siedmiu artykułów w języku polskim, litewskim, białoruskim i rosyjskim z zakresu literatury rosyjskiej, litewskiej i białoruskiej oraz historii kultury narodów zamieszkujących ziemię byłego Wielkiego Księstwa Litewskiego. W swoim dorobku posiada też ogromną liczbę, bo aż pięćset dziesięć tekstów popularno-naukowych opublikowanych w czasopismach i gazetach polskich, litewskich i białoruskich, wśród których należy wymienić niemal wszystkie periodyki wydawane przez polską mniejszość narodową na Litwie i Białorusi. W twórczości naukowej profesora Mieczysława Jackiewicza można wyraźnie wydzielić dwa główne nurty zainteresowań badawczych związane z kolejnymi szczeblami kariery naukowej. Do habilitacji była to literatura rosyjska i białoruska dziewiętnastego i dwudziestego wieku i jej recepcja w polskim szkolnictwie wyższym. Natomiast po tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku na czoło jego prac naukowych wysunęła się literatura litewska. Były to między innymi liczne tłumaczenia poezji i prozy litewskiej, na przykład tłumaczenie syntezy Ireny Ciepiene poświęconej litewskiej kulturze etnicznej. I bardzo silnie podkreślane polsko-litewskie związki literackie, czego przykładem jest książka habilitacyjna oraz wydana w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku monografia Literatura litewska w Polsce w dziewiętnastym i dwudziestym wieku. Objęcie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku stanowiska konsula generalnego Rzeczypospolitej Polskiej w Wilnie rozpoczęło najbardziej płodny okres w działalności naszej naukowej szanownego laureata. Rozwija on wówczas rozpoczęte już wcześniej, to była między innymi książka o Rossie, Przewodnik po Wilnie i okolicach, bardzo, bardzo, czyta, bardzo chętnie czytany i do dzisiaj wznawiany, badania nad dziejami i kulturą społeczności polskiej na Litwie, głównie w Wilnie i Wileńszczyźnie. To albumy o Wilnie i pierwsze wydanie słownika biograficznego Polacy na Litwie tysiąc dziewięćset osiemnaście do dwa tysiące. Doskonała znajomość języka litewskiego pozwala mu na zrealizowanie idei, jaką jest opracowanie dziejów literatury litewskiej do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku, której pierwszy tom ukazał się w dwa tysiące trzecim roku, i pierwszego w Polsce leksykonu kultury litewskiej, wydanego w dwa tysiące piątym roku. Ale Polaka urodzonego na Wileńszczyźnie najbardziej interesują dzieje polskości w stolicy ziemi wileńskiej, co już po powrocie do Olsztyna w dwa tysiące drugim roku owocuje kilkunastoma książkami, z których najważniejszą jest jedenastotomowa Encyklopedia Ziemi Wileńskiej. To opus magnum profesora Mieczysława Jackiewicza, przedstawiające nie tylko biogramy wybitnych postaci z ziemi wileńskiej, i to nie tylko Polaków, ale także dzieje organizacji, instytucji, kościołów, partii, redakcji, stowarzyszeń i temu podobnych instytucji, które odegrały istotną rolę w rozwoju życia społecznego i kulturalnego Wilna i Wileńszczyzny.
Za swoją działalność dyplomatyczną i naukową szanowny laureat był uhonorowany w dwa tysiące czwartym roku Nagrodą Obojga Narodów przyznaną przez Polsko-Litewskie Zgromadzenie Międzyparlamentarne. Za długoletnią pracę naukowo-pedagogiczną otrzymał też Złoty Krzyż Zasługi w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, Krzyż Kawalerski Orderu Odrodzenia Polski w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, a władze Olsztyna przyznały mu w dwa tysiące piętnastym roku Nagrodę imienia biskupa Ignacego Krasickiego, a w dwa tysiące szesnastym Nagrodę Prezydenta Miasta. Profesor Juozas Girdzijauskas w pierwszym zdaniu przedmowy do wspomnianych już dziejów literatury litewskiej do tysiąc dziewięćset siedemnastego roku napisał, cytuję: Powiodło się obu narodom, polskiemu i litewskiemu, że przed kilkudziesięcioma laty pod Wilnem urodził się Mieczysław Jackiewicz. Koniec cytatu. I potem w kilku pięknych zdaniach przedstawił zasługi dzisiejszego laureata na polu wzajemnego poznawania się Polaków i Litwinów. Ja ze swej strony, kończąc to, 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 to krótkie wystąpienie, zwrócę uwagę jeszcze na jeden jakże ważny, ważny rys całego pisarstwa historycznego profesora Mieczysława Jackiewicza. Wraz z widoczną w jego książkach dumą z siły, znaczenia i wartości kultury polskiej na Litwie, a w Wilnie w szczególności. Szedł równorzędnie w parze szacunek dla kultury litewskiej, dla narodu litewskiego, co w jego publikacjach przejawiało się w wytrwałej walce z najróżniejszymi obustronnymi stereotypami i półprawdami. Dziękuję bardzo.
To teraz poproszę o włączenie laudacji drugiej, która będzie niespodzianką, albo i nie. Bardzo proszę.
Szanowny laureacie, szanowni członkowie kapituły Nagrody Przeglądu Wschodniego, wszyscy zebrani. Chciałbym przywitać z Wilna wszystkich zebranych na uroczystości w Warszawie i obserwujących drogą elektroniczną yy, szeroko znanym wierszem Czesława Miłosza. Nigdy od ciebie, miasto, nie mogłem odjechać, długa była mila, ale cofało mnie figurę w szachach. Uciekałem po ziemi obracającej się coraz prędzej, a zawsze byłem tam, z książkami w płóciennej torbie, gapiący się na brązowe pagórki za wieżami świętego Jakuba, gdzie się rusza drobny koń i drobny człowiek za plugiem, najoczywiściej od dawna nieżywi.
Profesora Mieczysława Jackiewicza poznałem w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym lub tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym, kiedy jeszcze będąc na studiach na Uniwersytecie Wileńskim podjąłem pracę w redakcji dwutygodnika Znad Wilii. Profesor często podczas pobytu w Wilnie zachodził do redakcji, zawsze z kilkoma artykułami i propozycjami tematów dla innych autorów. Podziwiałem i nadal podziwiam jego pozytywistyczne podejście do pracy i misji naukowca. Oprócz pracy dydaktycznej i licznych monografii oraz publikacji naukowych, Mieczysław Jackiewicz publikował i publikuje ogromną ilość artykułów popularnych, przewodników, słowników, bio, słowników biograficznych i tak potem. Wielką klamrą tematyczną są dla niego były tereny Wielkiego Księstwa Litewskiego, narody zamieszkujące te ziemi, a w centrum tych badań Wilno, miasto niezwykłe, miasto mit. Znajomość języków, literatury, jak i dziejów kultur polskiej, litewskiej, białoruskiej, rosyjskiej i żydowskiej pozwoliły badaczowi olsztyńskiemu budować mosty mniejsze i większe między narodami, między podziałami, szukując, co nas łączy i nie dzieli. Nie było to łatwe zadanie, wręcz czasami niewykonalne w okresie transformacji lat dziewięćdziesiątych, co z perspektywy Anno Domini dwa tysiące dwudziestego pierwszego wydaje się sprawą daleko historyczną. Swymi badaniami profesor Jackiewicz odkrył Polsce, Litwie i całej Europie tematy zapomniane. Przywrócił do obiegu naukowego yy, pole badawcze, które Związek Sowiecki skazał na zapomnienie lub całkowite skreślenie z historiografii czy historii kultury. Nie wymienię w laudacji oczywiście wszystkich tytułów książkowych, ale pragnę przywołać przynajmniej monografie naukowe, te najbardziej znane. A jest to Literatura polska na Litwie szesnastego dwudziestego wieku, Polskie życie kulturalne w Republice Litewskiej tysiąc dziewięćset dziewiętnaście do tysiąc dziewięćset czterdzieści i Dzieje literatury litewskiej.
Niejedną półkę książkową w niejednym domu w Polsce i na Litwie zdobią Wileńska Rosa przewodnik po cmentarzu, Wilno spacerkiem po mieście, czy Litwa podróż sentymentalna. Jako Polakowi na Litwie wypada mi złożyć laureatowi słowa podziękowań szczególnych za słownik biograficzny Polacy na Litwie tysiąc dziewięćset osiemnaście dwa tysiące. Dodajmy jeszcze ogłoszone drukiem kilkotomowe wspomnienia. Prezentacja dokonań dostojnego laureata byłaby niepełna, jeśli nie wymienię pracy na stanowisku konsula generalnego Rzeczpospolitej Polskiej w Wilnie w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt osiem do dwa tysiące dwa. Do obowiązków dyplomaty pan profesor podchodził szeroko, między innymi agitując miejscowych Polaków do studiów doktorskich w Polsce. W ramach tego naukowego połowu również moja skromna osoba podjęła decyzję zmian w karierze zawodowej. Pracę urzędniczą zamieniłem na działalność naukową. Wiele osób z mego pokolenia jest wdzięczna konsulowi Jackiewiczowi za możliwość napisania i obronienia doktoratu w macierzy. Zwyczajem litewskim życzę profesorowi ilgiausių metų, czyli długich lat. Dziękuję wszystkim za uwagę.
Bardzo dziękuję. To był e, pewnie wszystkim lub nieomal wszystkim znany Andrzej Pukszto e, z Wilna, nasz współpracownik, kolega, przyjaciel, który nie mógł tu przyjechać, ale uznałem, że taki, taki w laudacjach, taki przy nagrodzie specjalnej, taki głos specjalny z, z Olsztyna, gdzie spędzał, spędził dziesiątki lat życia i, i Wilna, Wilna, z którego jak, jak wynika z cytaty, którego jak wynika z cytaty z Miłosza nie opuścił, będzie rzeczą właściwą. <clears throat> Nagrodę specja- Przeglądu Wschodniego dwa tysiące dwudziestego w kategorii Nagroda Specjalna otrzymuje Pan Mieczysław Jackiewicz, laureat nagrody dzięki wieloletnim badaniom w zakresie historii i literaturoznawstwa poświęconych Litwie, północno-wschodnim województwom drugiej Rzeczypospolitej oraz stosunkom polsko-litewskim, polsko-białoruskim, w ogromnym stopniu przyczynił się do poszerzenia naszej wiedzy o historii Wilna i Wileńszczyzny oraz kulturze i literaturze litewskiej, co z pełnym przekonaniem stwierdzając, kładziemy nasze własnoręczne podpisy. Datowano i sygnowano w Warszawie w dniu świętego Kazimierza Królewicza, to jest czwartego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Tubus nagrody, którego nie mogę w tej chwili wręczyć w sensie dosłownym naszemu dostojnemu laureatowi, przekazuję do rąk pana dyrektora Rafała Wolskiego z prośbą o wykonanie tej zaszczytnej misji w dniu piętnastego listopada już w Olsztynie. Bardzo proszę. Nie wiem, jak jest umówione, ale jeśli pan profesor Jackiewicz, laureat, chciałby dwa słowa powiedzieć, jeśli, jeśli ma takie życzenie, to jest w tym momencie możliwość.
Więc szanowni Państwo, <clears throat> no jestem niezmiernie wzruszony, <clears throat> że u schyłku mego życia otrzymałem tak bardzo ważną nagrodę. Bardzo serdecznie dziękuję, zwłaszcza właśnie kapitule, członkiem, członkom kapituły, no i, i pozostałym osobom, które, które o mnie tutaj tak pięknie mówiły, zwłaszcza panu profesorowi Jurkowski, Jurkowskiemu, panu profesorowi z Wilna właśnie, Pukście, którego znam już bardzo dawna. Poznałem go jeszcze jako młodego człowieka, a dzisiaj jest znanym litewskim profesorem. Jestem, proszę Państwa, człowiekiem naprawdę bardzo szczęśliwym. Mogę to powiedzieć, mając, będąc u schyłku życia, mając te swoje dziewięćdziesiąt lat. Tak się złożyło w moim życiu, że na mojej drodze życiowej, poczynając od wileńskiego, półsierocego dzieciństwa, aż prawie do końca, spotykałem na swojej drodze życiowej szczególnie dobrych ludzi. Ci dobrzy ludzie zawsze mi pomagali, kierowali mną, podpowiadali, co mam robić. No i dzięki tym ludziom doszedłem do, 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 do tego, kim jestem w tej chwili. Szczególne moje podziękowanie kieruję panu dyrektorowi, profesorowi Janowi Malickiemu.
Pana Malickiego poznałem bliżej w Wilnie, kiedy pracowałem tam jako konsul generalny, a pan Malicki w Wilnie właśnie prowadził szkołę letnią. I pamiętam ten dzień bardzo dobrze, kiedy ówczesny prezydent Litwy Valdas Adamkus, a właściwie Waldemar Adamkiewicz, zaprosił pana profesora Gieysztora, pana profesora Malickiego i wszystkich wykładowców tej szkoły do siebie, do Pałacu Prezydenckiego, żeby podziękować właśnie Polakom za to, że rozwijają kulturę tutaj właśnie na Litwie i w szczególności w Wilnie. Poza tym chciałbym jeszcze przypomnieć pana Malickiego jako mego nauczyciela, bowiem w dwa tysiące siódmym roku, już będąc w wieku, wieku, że tak powiem, dojrzałym, <laughs> zamyśliłem, żeby w Wilnie utworzyć takie Centrum Badań Wschodnich, ale nie wiedziałem, jak się do tego zabrać. I zwróciłem się właśnie, zadzwoniłem do pana profesora, żeby podpowiedział mi, jak to zrobić, żeby można było w Olsztynie działać właśnie na tym gruncie, żeby tutaj zorganizować takie centrum. I pan Malicki pomógł mi, podpowiedział, dał jakieś kierunki, powiedzmy, i był pierwszym prelegentem, kiedy to właśnie centrum powstało. Także bardzo serdecznie dziękuję osobiście także panu profesorowi Malickiemu. Dziękuję wszystkim państwu, że no, dostrzegliście mnie. No ja człowiek jestem wileński, zwykły, prosty. Co tu dużo mówić, proszę państwa. No co się zrobiło, to się zrobiło. Dziękuję bardzo.